Ponad bańkę, ponad bańkę Rafik zebrał podpisów. Widzieliście ten filmik, jak przerzucają tymi kartonikami. Tylko jest mały problem. Coś tam kurna nie pasuje. Więc postanowiłem policzyć. Wybitnym matematykiem nie jestem, więc skorzystałem z pomocy czata G P T. I tenże czat G P T, biorąc pod uwagę rozmiary takiego arkusza, ilość podpisów, jakie się na nim mieści, gramaturę, wagę i wszystkie inne potrzebne dane oraz wymiary tego pudełka, co to Rafik go trzyma w dłoniach. I wynik tego był mniej więcej taki, jak się spodziewałem. Na chama, na upartego w takim pudełku są w stanie zmieścić około szesnastu tysięcy kart. Ale dosłownie wręcz je prasując. Czyli raczej tego nie robili, bo w takim przypadku waga takiego pudełka wynosiłaby osiemdziesiąt kilogramów. Więc zostało wzięte pod uwagę luźne ułożenie kart w tego typu pudełku. I takie luźne ułożenie kart sugeruje, że takie pudełko może ważyć od mniej więcej dziesięciu kilogramów do około trzydziestu, czyli uśredniając dwadzieścia. I teraz powiedzcie mi, jak to jest możliwe, bo był filmik, na którym przerzucają sobie na wysokości głowy, z rąk do rąk, przerzucają dosłownie te kartoniki wypełnione podpisami, bez najmniejszego grymasu na twarzy. Albo oni są mega mocni, albo to jakaś inna rasa ludzka, taka bardziej wytrzymała, albo po prostu w tych pudełkach nie było tyle podpisów, ile nam mówią. Tak więc tu po prostu coś nie pasi. I zastanawiam się jeszcze tylko jedno, dlaczego oni mają taką obsesję na punkcie tego miliona? Bo teraz ponad milion podpisów, wcześniej marsz miliona serc. Chociaż patrząc na to, co odwalają, to pewnie nawet ich rządy się zapowiadają na milion lat.